Złom dobry. 10 maja we wtorek piję kawusię sobie popołudniową. Wiem, wiem, miał być coś wieczorem wczoraj, albo dzisiaj rano, ale nie wyszło. Plany się pokrzyżowały. Jak dobrze pójdzie, to będzie dzisiaj wieczorem coś, a tymczasem chcę pokazać Wam kanał złomowy, całkiem nowy. Nazywa się tak, Peweks Recykling. Pozwólcie, że sobie siorbnę kawkę z tej okazji. Ma 18 subskrypcji, w tym jedna moja, nie chwaląc się. I ile filmów? Zaraz zobaczymy. Peweks to jest nazwa paśnika, tylko taka na północy Polski. Tak mówią na paśniki. Północne wojowniki złomowe. Filmów jest, moi drodzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 produkcji filmowych. Kolega ma bardzo przyjemny głos. I puszczę Wam kawałek może. Tylko który? Troszeczkę o sobie może. Pracuję na wysypisku złomu. Nie, nie na wysypisku, przepraszam, na skupie złomu. Zobaczyłem tą górę i tak mi się skojarzyło. Górę złomu. Puszczę Wam kawałek może.
Cześć, czołem wszystkim. Pewnie się zastanawiacie, skąd znam się na tych kolorach wszystkich. Oglądając jakiś wasz filmik, wpisuję, z jakiego materiału to jest. Popatrzcie. To jest moja
No, nie będę Wam puszczał całego, nie? Zachęcam, abyście sami obejrzeli, na kanał zajrzeli. Napiszcie do tego, że jesteście od zawodowego. Co? Napiszcie. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Możecie zasubskrybować koledze kanał. Napiszcie, że jesteście od zawodowego. Ok? Do następnego, do następnego. Czekam, może pojadę dzisiaj w trasę, a jeżeli nie, no to wieczorem nagramy razem coś. Co wy na to? Polecam, polecam Peweks Recykling. Wschodząca gwiazda złomowego przemysłu filmowego.